Cześć, witajcie moi drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale recenzja zestawu Lego Ninjago siedem zero sześć trzy dziewięć Wyścig uliczny wężowego jaguara. Ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Wybaczcie, że nagrywam na takim tle, ale jestem aktualnie w hotelu na weekend, a i w, w ogóle z tym zestawem jest związana jedna taka historia, ale nie będę jej Wam opowiadał i nie opowiem Wam jej chyba nigdy. No dobra, w zestawie mamy dwie minifigurki. Zaczniemy od tej, według mnie oczywiście gorszej. Jest to Zane, mistrz lodu, dobrze nam znany ninja. Sam jego strój jest właśnie z ósmego sezonu, tak jak sam zestaw. Maska jest dwuczęściowa, jest to drugi raz, w którym Ninjago się pojawiła właśnie taka maska. Mamy również jedną twarz, z drugiej strony mamy te wejście, tak jak ja to mówię, U S B. Z tyłu mamy jeszcze znaczek ninja, pod tym kołczanem, no i jeszcze sam łuk Zane'a. A drugą, o wiele ciekawszą, przynajmniej według mnie minifigurką, bo tamtą mogliśmy już dostać w gazetce z Amitu i będziemy mogli dostać również w najnowszym numerze magazynu Lego Ninjago, który pojawi się jeszcze w tym roku. Ja go nie zakupię, ponieważ teraz nie będę kupował większości magazynów, tylko te, które tak naprawdę mnie interesują. Nie pojawiła się recenzja również zestaw, y, magazynu, przepraszam, z minifigurką lodowego y, wojownika, ale tamtą figurkę zmajstrowałem sobie sam, tak więc gazetki już nie potrzebowałem. No dobra, ale przyjrzyjmy się samej figurce, bo jest naprawdę świetna. Zobaczcie, ma ona czerwone nakolanniki. Ogólnie sam strój jest czarno-czerwony. Tutaj mamy jakąś literkę G, jakiś znaczek. Tutaj mamy również cyfrę sto trzy. Bardzo fajna zbroja. Również jest tylko jedna twarz, a tak właściwie to tylko oczy. Czerwona szybka, czarny kask, czerwone rączki. Z tyłu wielki znak synów Garmadona. No i w tym zestawie otrzymujemy również maskę zemsty, którą możemy sobie właśnie włożyć naszej postaci po przemienieniu się przez maskę i tak prezentuje się mister I w masce Oni. Wygląda on naprawdę świetnie, bardzo fajny jest ten górny torsik, również bardzo nawiązuje do tego na dole. Tutaj mamy jeszcze jakąś moc i dostajemy aż dwie takie same główki w jednym zestawie, czego się nie spodziewałem. Dodatkowo sama maska jest naprawdę przecudna. Mam wszystkie trzy maski Oni, tak więc mogę już <laughs> wywołać Garmadona. Same rogi są oczywiście dobrze znane, białe. A co do tego oto postemenciku? No jest on wykonany z dosyć popularnych klocuszków. Mam tutaj dwa czerwone miecze. Z tego co pamiętam, w samym zestawie otrzymujemy aż sześć takich mieczy, ponieważ dwa są w elementach zapasowych, dwa jeszcze tam, a dwa, jak już widzicie, tutaj. Jeszcze sam postumencik jest dosyć ciekawy, bo ten element pochodzi z Nexonites. Jak, jak już jesteśmy głęboko w temacie mistera I, to przyjrzymy sobie jego pojazd, motocykl, który podoba mi się troszeczkę mniej od tamtego, ale o tym za chwilę. Sam motocykl jest naprawdę utrzymany w bardzo dobrej barwie. Dodatkowo z przodu mamy te dwa miecze, o których Wam wcześniej mówiłem. Mam tutaj również stud shootery, czyli elementy, których dosyć nie lubię. Tutaj akurat tą funkcją zabawową jest podnoszenie tych mieczy tak i jechanie samego pojazdu. Wtedy one się tak chyboczą i mogą kogoś po prostu <laughs> zabić nawet. Sam motor jest utrzymany w kolorach fioletowo-czerwono-czarnych i niestety tutaj coś, co mnie osobiście martwi, to to, że mam tutaj również ten niebieski, no mogli go oszczędzić, naprawdę. Są to elementy nawet zżyte z tamtego motocyklu, Zane'a, bo nie chciało im się używać pewnie innych kolorów. Tutaj mamy również flagę z synów Garmadona, niestety tylko z jednej strony, bo z drugiej jest to po prostu, no, płytka konstrukcyjna, tak więc trochę szkoda. Jest to również naklejka, tak więc <laughs> również trochę szkoda. Na górze jeszcze jest taki kolec, a same siedzenie jest zrobione z mocy Nexonites, również z Nexonites. Mamy również tutaj jakąś kierownicę, jakąś deskę rozdzielczą. Z przodu taka fioletowa, bardzo ładna, klimatyczna lampka. I z przodu jeszcze tutaj na kole widzimy jakąś taką jakby siekierę. To oczywiście chyba nawiązuje do zestawu z Kilołem, który również mogliście zobaczyć na moim kanale. mister I może sobie tutaj swobodnie usiąść. Teraz nie będę przypinał jego rąk do kierownicy, ponieważ tego akurat nie lubię w Lego. No dobra, sam motor jest ok. Tutaj muszę się troszeczkę powadzić z opinią brodatego geeka, ponieważ ten motor prezentuje się według mnie o wiele lepiej. Z przodu troszeczkę gorzej, tak mi się przynajmniej wydaje, ale z profilu wygląda on naprawdę świetnie. Zane to jeden z trzech moich ulubionych ninja. Jego ulubiony mój strój to akurat różowy ninja, ale on dopiero będzie, tak więc zestaw na pewno kupię, ale jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to odsyłam Was do jednego z moich filmów. No i tak, sam motor prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Z tyłu również mam taką flagę i ona na plus jest nadrukowana, a bardziej naklejona niestety z dwóch stron. Co jest oczywiście, tak jak już mówiłem, na plus. Sam motor występuje w grze Lego Raid Ninja Online, w którą grałem sobie już nieraz. I już filmiki były i na tym kanale, i na Lego Świat Kamila Gaming, który już nie istnieje. Tak więc wiem, że po transformacji tego zestawu możemy sobie wysunąć i dwa miecze, i dwie takie skrzydła. I to prezentuje się naprawdę świetnie. Pewnie dlatego bardziej mi się on podoba, ponieważ grałem nim już bardzo dużo razy właśnie tą grę. Ale miałem jeszcze inne pojazdy, ale ten był mój ulubiony właśnie przez tą transformację. Zane'a możemy sobie tutaj oczywiście włożyć, bo jak żeby inaczej. On nam tutaj wchodzi, tylko jedyny minus jest taki, że wtedy trzeba mu ściągnąć ten kołczan, ponieważ on tutaj właśnie w tym przeszkadza. Dla mnie nie jest to żaden minus, ale dla Was pewnie, pewnie dla niektórych z Was tak. Tak więc całą broń musimy sobie niestety ściągnąć, ale sam motor prezentuje się naprawdę świetnie. No i poza tym motor może sobie wysunąć właśnie te skrzydła. Odczepiamy przednią część i wylatuje nam tutaj taki dronik. W droniku mamy dwa srebrne miecze, tak więc Zane tutaj bez swojego kołczanu i łuku nie pozostaje bezbronny. Tutaj mamy również stud shootery, czego, <laughs> jak już mówiłem, nie lubię. I sam dron wygląda trochę jak sokół Zane'a, co oczywiście nawiązuje do pierwszych sezonów Lego Ninjago. W ogóle ósmy sezon jest jednym z trzech moich ulubionych sezonów. Jest tam jeszcze sezon szósty, Skybound oraz sezon drugi, ten z kamiennymi wojownikami. Tak więc sam zestaw prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Przejdźmy sobie teraz do podsumowania. Dzięki za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Jeżeli film się spodobał, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Nie zapomnijcie również o zasubskrybowaniu mojego kanału oraz dodaniu dzwoneczka, by być na bieżąco z każdymi moimi nowymi filmami. Bardzo Was proszę, nie piszcie w komentarzach, dlaczego Kamil nie powiesz nam, jaka historia jest związana z tym setem. Po prostu Wam nie powiem. Yy, wolałbym, żebyście zostawili subskrypcję, tak więc jeszcze raz Wam wielkie dzięki. I od razu mówię, że to nie jest ten zestaw, o którym mówiłem Wam w dzisiejszym, o wiele krótszym odcineczku. On trwał chyba z kilka tam sekund, kilkanaście, kilkadziesiąt, ale nie jest to ten set. Tak więc jeszcze raz Wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!